Właśnie zakończyła się licytacja przedmiotów dość ciekawych, bo mieliśmy i bombkę choinkową, i zdjęcia, i płyty, i kubek ręcznie malowany, przekazane przez wszystkich charytatywnie. Z tych przedmiotów ponad 1000 zł trafi na konto Patrycji przy Fundacji Zdążyć z Pomocą. I te pieniądze na pewno nie zostaną zmarnowane i bardzo jej się przydają. Patrycja potrzebuje intensywnej rehabilitacji i opieki i rodzice potrzebują tych pieniążków, by z tej rehabilitacji móc skorzystać. Bardzo serdecznie chciałem podziękować właścicielom lokalu, którzy udostępnili dzisiejszy lokal tutaj na to, żeby ten koncert można było zorganizować. Także zespołowi Kwadrant z Rzeszowa, który bez honorariów zdecydował się zagrać dzisiaj dla nas. No i wszystkim współorganizatorom koncertu, głównie Powiatowemu Banku Spółdzielczemu za objęcie mecenatem dzisiejszej imprezy, ale także w firmie SKR Klub, M. Jabłoński Net i firmie Kropek. Bardzo cieszymy się, że lokal dzisiaj zapełnił się po brzegi. Impreza jest naprawdę udana i myślę, że za jakiś czas powtórzymy, może w nieco innym stylu, ale zorganizujemy kolejną imprezę, która przyczyni się do tego, że Patrycja będzie wracała do zdrowia i będzie się czuła coraz lepiej. I dziękuję wszystkim serdecznie w imieniu rodziców, w imieniu Patrycji, że zdecydowali się zakupić bilety i że przyszli na dzisiejszą imprezę. Dziękuję serdecznie. Czekamy na 90. 90 zł za trzy zdjęcia jest 90 zł. Stuwa, kto da stówę? Jest stuwa. Tu będzie chyba ostro, coś mi się wydaje. Proszę? Same antyramy stówę, to kolega mówi, ale ręki nie podnosi. 220 po raz pierwszy. 220 po raz drugi. 230. Jest dobrze, żyjemy. 230 po raz pierwszy. 230 po raz drugi. N 230 po raz trzeci. Wielkie brawa!
Dzisiaj Choryniec Zdrój bardzo mocno licytował praktycznie każdy przedmiot, no ale ty jesteś zwycięzcą dzisiejszej licytacji, bo wylicytowałeś przedmiot za największe pieniądze. Przypomnę, że 230 zł trafi na konto Patrycji za 3 fotografie autorstwa Tomka Michalskiego. Zależało ci tak mocno na tych fotografiach, czy chodziło ci bardziej o cel?
W zasadzie bardziej o cel. Niech Patrycja coś z tego ma. Tak naprawdę każdy z nas boryka się z jakimiś problemami dnia codziennego. Wydaje mi się, że jednak Patrycja trochę większe problemy ma niż ja, więc jak najbardziej chciałem jej pomóc. A fotografie jak najbardziej mi się podobają, jestem fanem Roztocza. No w zasadzie to nie wiem, to chyba tyle na ten temat.
No to dosyć koszt spory, znaczy spory jak spory, zależy jak kto patrzy, ale zakupić bilety, bo przyszliście w pięć osób, do tego licytacja, więc kilkaset złotych ci z portfela ubędzie, ale masz z tego satysfakcję?
Nie, no oczywiście, że mam z tego satysfakcję. Poza tym już wcześniej kiedyś zrobiłem taką akcję dla dzieciaków, Polaków, którzy mieszkają w Styrczy, dla dzieci i szczerze powiedziawszy, koszty nie są tak adekwatne albo nie są w ogóle w żaden sposób nie odzwierciedlają satysfakcji, jaką się ma z udzielonej pomocy, więc jak najbardziej tak.
No a jeszcze ostatnie słowo, jak oceniasz w ogóle dzisiejszą imprezę, samą muzykę, zespół, który dzisiaj występuje, no i cały klimat w dzisiejszym koncercie?
O, szczerze powiedziawszy, bardzo dobrze, bardzo dobrze, z tego względu, że brakowało mi już takiej muzyki. No tutaj w Lubaczowie nie dzieją się takie rzeczy codziennie, więc jak najbardziej tak. Jest bardzo sympatycznie, miła atmosfera, przyjaźnie i wesoło. Także życzyłbym sobie, żeby takie imprezy odbywały się częściej tutaj.
No to będziemy się starać. I dziękuję serdecznie jeszcze raz w imieniu rodziców i Patrycji za licytację i gratuluję.
A również nie ma za co.
Zaangażowaliśmy się w tutaj sponsoring, ponieważ uważamy, że takie spotkania i takie akcje są bardzo potrzebne. Jesteśmy lokalną firmą i wspieramy wszelkie lokalne inicjatywy, które nas wszystkich w jakiś ten sposób cementują jako taką lokalną, dobrą, fajną społeczność.
Chciałem zapytać, jako główny organizator dzisiejszej imprezy, jak się podoba panu dzisiejszy koncert i czy warto takie imprezy organizować na przyszłość?
Koncert jest wspaniały. Myślę, że takie inicjatywy powinniśmy podejmować i uczestniczyć w takich przedsięwzięciach, aby pomagać. Zespół jest bardzo dobry, technicznie, muzycznie. Myślę, że dzisiejszy wieczór mile spędzimy przy tak wspaniałym zespole. Ta muzyka jest potrzebna tutaj w tym środowisku. Nie ma jej tak na co dzień wśród nas, także myślę, że to jest cenna inicjatywa i myślę, że trzeba kontynuować tego typu przedsięwzięcia.
Dziękuję serdecznie.